AlcoSense od Air Essence to idealny tester alkoholu do użytku prywatnego i może okazać się bardzo przydatny w różnych sytuacjach codziennych. Urządzenie idealne do testów trzeźwości dla kierowców, pracowników lub osób prywatnych, które chcą sprawdzić zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu. Ryzyka i błędne oceny są w ten sposób omijane. Obsługa alkomatu jest intuicyjna i prawie bezkontaktowa. Przesuń górną klapkę, dmuchaj w czujnik przez 10 sekund. Wynik zostanie wyświetlony na LCD z sygnałem świetlnym i dźwiękowym. Pomiar jest wyświetlany w dwóch kategoriach: gramy na litr i procenty. Po teście na dolnym końcu urządzenia wyświetlany jest kolor podobny do systemu sygnalizacji świetlnej, obok wyświetlacza zawartości alkoholu we krwi. Czerwony oznacza nietrzeźwość. Po spożyciu alkoholu jest pomarańczowy, a trzeźwość zielona. Większość alkomatów na rynku jest droga, ma starą technologię, wymaga kalibracji oraz ustnika. Jeśli wybierzecie AlcoSense, dostaniecie małą, zaawansowaną technologię cyfrową, stosowaną także w urządzeniach policyjnych. Nie wymaga kalibracji i jest gotowy do użycia w ciągu 10 sekund. Urządzenie automatycznie się wyłącza po 2 sekundach po zakończeniu pomiaru. Aby zapewnić wysoką jakość pomiaru, zawór zamykający chroni czujnik przed kurzem i brudem. Dodatkowy ustnik jest tutaj potrzebny. Ponadto urządzenie można łatwo naładować za pomocą USB-C. Zdecyduj się na AlcoSense od AirSense i otrzymaj 100% wygodę, łatwość obsługi oraz niezawodny wynik.